Dzisiaj chcę Ci pokazać lustra do wizażu dostępne od ręki. Są one idealnym i niebanalnym pomysłem na prezent. Pod choinkę, na urodziny, walentynki, praktycznie każdą okazję. To lustro ma wymiar sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Możesz je zamówić w jednej z dwóch wersji, pionowej albo poziomej. Ten model to sto na siedemdziesiąt. Ostatnia propozycja to tafla o wymiarze sześćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Każdy z tych luster ma wygodny włącznik na maskownicy i standardową wtyczkę do gniazdka. Do wyboru masz też barwę podświetlania, białą ciepłą lub białą neutralną. Ta ostatnia jest szczególnie polecana przez zawodowych wizażystów. Każde z tych luster jest dostępne od ręki. Lustra zamówione do trzynastej wysyłamy tego samego dnia roboczego na nasz koszt. Jeśli masz jakieś pytania, możesz do nas napisać lub zadzwonić. Lustra, o których Ci opowiadałem, są dostępne pod tym linkiem. Teraz dzięki za uwagę i do następnego razu.